Cześć, to znowu ja w tym samym dniu. Może nie widzieliście poprzedniego, ale to jest już nieważne. Polecam wam nadrobić i już lecimy z filmikiem. Teraz chciałam w ogóle nagrać, że może dzisiaj się jeszcze pojawi niedługo film, taki długi, ale pewna jeszcze tego nie jestem. Tylko was ostrzegam, żebyście może patrzyli, wpadali na nasz kanał, więc tylko was ostrzegam, że może dzisiaj jakiś nowy film wejdzie na kanał. To wam ostrzegam was tylko. Oczywiście tylko o tym wam informuję i o tym miało być to. Ale tak w ogóle już musimy kończyć. Wpadajcie na kanał. Pa, pa!